I już nagrywamy, także jeszcze raz dzień dobry, Georg.
Witam, witam. Cieszę się bardzo. Od 6 września, gdzie miałem tą sesję indywidualną.
Mhm.
Podzielę się teraz informacjami, które no, podczas tej metabolizacji się wydarzyły.
Zauważyłeś. Mhm, pewnie. To tak tylko dla formalności tutaj jeszcze dodam tak dla oglądających, że sprawdziłam, która to jest sesja na kanale. To jest sesja numer 123 o tytule Energetyczne spowolnienie. Tak sobie zapisałam.
<laughs> Dokładnie.
Też zostawię link w opisie pod nagraniem, także kto będzie chciał, będzie mógł zobaczyć. A teraz zamieniam się w słuch.
A więc sama sesja, właśnie sięgnę do pamięcią, sama sesja była dla mnie w niewyobrażalny sposób emocjonalna.
Mhm.
Moje ciało właściwie wibrowało emocjami. Ja się po prostu trzęsłem cały. <laughs> Było to trochę dla mnie dziwne, że tak się zachowuję, ale gdzieś tak w połowie sesji wszystko się uspokoiło i już się odbywało tak, jak potrzeba.
Mhm.
Byłem bardzo zaskoczony samą sesją i akurat tam, gdzie żeśmy dotarli, że ograniczyłem się do wspomnień i nie mogłem z tych wspomnień wyjść przez kilka wcieleń.
Mhm.
I teraz co po sesji? Po sesji przede wszystkim obserwowałem siebie, jakbym oglądał film, czyli jest to rodzaj samokontroli albo uważności, zarówno w mojej psychice, jak i moim ciele. Ja ci wspominałem, że nagle zachorowałem, tak, i to był odzew mojego ciała, który czekając na sesję ponad półtora roku, traktowałem moje ciało trochę bardzo po macoszemu.
Mhm.
I to tak się to stało. Zresztą to był przekaz dla mnie bardzo jasny i znalazłem po prostu przyczynę mojego stresu i to musiało się oczyścić.
Mhm.
Obecnie czuję się już bardzo dobrze. Po miesiącu właściwie wszystko minęło, jeżeli chodzi o dolegliwości fizyczne. Zaczęło się takie rzeczy poprzez obserwację.
Przede wszystkim, co mówię i co robię. Wobec mojej kochanej żony przeżyliśmy oboje rodzaj mini sesji. Odbyliśmy to <laughs> razem, płacząc, i wytłumaczyliśmy sobie, na czym te problemy, moje stresy były i z jej strony, z jakiego powodu ona się tak obawiała tej sesji na przykład i tak dalej, i tak dalej. Doszliśmy do... Aha, inaczej. Moja reakcja przed sesją byłaby następująca. Byłbym zniecierpliwiony, byłbym rozdrażniony, atakowałbym ją i ogólnie rzecz biorąc byłoby to rodzaj no, niemiłej rozmowy. Tym razem było absolutnie inaczej. Z tego względu, że byłem jak obserwator, również moje emocje współodczuwałem to, co ona czuje, czego się ona obawiała, dlaczego się tak bała. Bała się, że ja się zmienię na przykład na coś gorszego, albo pójdę nie tak jak potrzeba, bo jeżeli chodzi o hipnozę, wszyscy wiedzą, że są na ten temat bardzo sprzeczne informacje, stąd też ludzie się tego boją, prawda? W moim przypadku w momencie, kiedy patrzyłem na nią z ogromną miłością i wszystkie te rzeczy wyszły absolutnie, zostały uzdrowione w bardzo krótkim czasie. Mało tego, nasze relacje się zmieniły w niewyobrażalny sposób. To znaczy, jest dla mnie no przede wszystkim to, że ona mówi na przykład takimi słowami, że uwielbia mnie, jak patrzy na mnie, podziwia mnie. Wcześniej takich słów no nie przypominam sobie, nie wszędzie tak było, ale w większości to były innego typu <laughs> słowa, emocjonalne, inaczej. Bardzo dziwnie przez ten dystans, to był dla mnie trochę dziwny stan, dlatego że nieznany dla mnie, że ja mając taki dystans do rzeczywistości, do tego, co się dzieje i co Obserwując siebie, obserwując środowisko, obserwując relacje między nami, wszystko tak jakby to była bajka, jakby to było jakiś film. Film w bardzo pozytywnym tym znaczeniu. Wszystko się bardzo, bardzo u mnie zmieniło. Począwszy od emocji, a skończywszy na zdrowiu. Czuję się dużo, dużo lepiej fizycznie. Doszedłem do pełni energetycznie, do sił fizycznych dużo, dużo przed sesją.
Mhm.
Więc widzę rzeczywistość bardziej panoramicznie.
Mhm.
Widzę również, że moja świadomość się w bardzo duży sposób, znaczy to się wszystko jakby poszerzyło. Mnie będzie trochę trudno to wszystko wytłumaczyć za pomocą słów, bo to bardzo zaciemnia, słowa bardzo zaciemniają, ale postaram się na tyle, ile będę mógł.
Mhm.
Dobrze?
Dobrze.
Wśród znajomych, zaraz po sesji, tak gdzieś ja wiem, miesiąc po sesji, jak się spotkałem z znajomymi, powiedzieli, nie, ja nie pytałem o to, ale sami powiedzieli, słuchaj, ty się jakoś zmieniłeś, twoje oczy są błyszczące, całkowicie inaczej wyglądasz. Więc to był też dla mnie bardzo pozytywne, dlatego że to dało mi, oglądając zresztą wcześniej twoje sesje, ciągle docierało do mnie, żebyśmy używali własnej mocy.
Mhm.
To, że jesteśmy mocą, to, żebyśmy tej mocy używali na co dzień, że tak możemy tym operować. My jesteśmy mocą. Więc tego doświadczam teraz. Jest to dla mnie trochę dziwne doświadczenie, bo tak jak na sesji było, jednym z punktów było niskie poczucie wartości, tak teraz nie mam z tym żadnych problemów. <laughs> Jestem Ci za to niewyobrażalnie wdzięczny, że mi po prostu udostępniłaś taką możliwość, że te narzędzia są, byleby tylko to po prostu z tego skorzystać, uwierzyć, że my jesteśmy mocą, my możemy naprawdę wszystko, zarówno i tutaj na przykład zaczynam to realizować odnośnie zdrowia.
Cudownie.
Teraz zrozumiałem, że to my się leczymy, czyli nasz organizm, wewnętrzny doktor, lekarz jest w nas, w naszym wnętrzu. Ja o tym czytałem, słyszałem i tak dalej, ale to było wszystko na zasadzie wiedzy, a nie doświadczenia.
Mhm.
Obecnie doświadczam tego. Jest to coś tak fantastycznego, że chciałbym po prostu krzyczeć i mówić wszystkim innym, to naprawdę działa, to tak funkcjonuje. I szkoda, że my nie chcemy w to wierzyć.
Mhm.
Ale nie przeskoczę tych rzeczy, kiedy ktoś ma program, w którym no to po prostu ta niewiara
Mhm.
i te elementy tego programu, które nie pozwala uwierzyć, że tak to działa, tak to <laughs> się odbywa.
Mhm. Dokładnie tak. Więc tworzymy to, w co wierzymy. Jeśli wierzymy, że to nie działa, no to tworzymy właśnie takie niedziałanie tego. Jeśli wierzymy, że możemy wszystko, bo możemy wszystko, no to tak jest.
Dokładnie. Dokładnie tak. Ale wracając do znajomych, którzy mnie obserwowali, było też takie dziwne odczucie pewnego niedowierzania, czyli obserwują mnie, ale z taką podejrzliwością.
Mhm.
Nie wiem, z czym to jest związane, specjalnie się tym nie przejmuję ani nie zagłębiam. Niemniej tak jakby ktoś mnie obserwował, że coś ze mną nie tak.
Mhm. Czy dla nich to też nowa sytuacja na pewno, widząc ciebie innego, ciebie zmienionego, więc być może jak ze wszystkim potrzebują czasu, żeby się do tego po prostu przyzwyczaić, do tej nowej wartości.
Nie jest. Dokładnie. Zaraz po sesji obciąłem włosy.
Mhm.
Zawsze miałem długie. <laughs> No po prostu ja wiem, że ta sprawa na sesji została załatwiona z tymi podczepami różnego rodzaju i tak dalej. Niemniej no obciąłem. Możliwe, że znowu zapuszczę kiedyś, ale na razie jest to bez. Zwiększyła się również bardzo intuicja.
Mhm.
Trochę, no nie mam pretensji do siebie, bo trudno, żebym miał pretensje, ale Intuicja coraz mocniej się przebija do mojej świadomości. I dużo rzeczy doświadczyłem, że na przykład coś wiem, mówi mi, że tak, a tak powinienem zrobić lub tego nie robić.
Mhm.
Kiedy zachowuję się według jeszcze starego programu, no to wychodzi, że nie posłuchałem intuicji, która mi mówiła dość wyraźnie obecnie, z czego się bardzo cieszę, bo do tej pory uważałem, że owszem, cechą bardziej żeńską jest odczuwanie intuicji, mniej męską, ale to się przebija. Cieszę się z tego bardzo.
Mhm.
Jest to, ciało zaczęło mówić do mnie.
Mhm.
Fajnie, bo może taka tylko dygresja. Zrobiłem z Jagą sesję Kate, ja ci wspominałem o niej. Zrobiłem sobie proces, że moje ciało nie mówi wyraźnie do mnie, żebym chciał słyszeć, czego chcę, czego nie chcę, dlaczego tak, dlaczego nie.
Mhm.
Zrobiłem sesję bo z żoną, bo dobrze jest, jeżeli się robi, żeby był pilot przy tym, bo nasz umysł ciągle nas ściąga na manowce i robi nas w konia.
Mhm.
I tutaj miało też to miejsce, kiedy napisałem w jednym z tym formularzu, napisałem, że moje ciało w ogóle nie mówi do mnie. A przecież moje ciało krzyczy wprost. Tą dolegliwością, którą miałem, to krzyczy po prostu, zrób coś z tym.
Mhm.
Nie? A ja tego nie chciałem widzieć, nie widziałem i tak dalej. Także to jest też następna zmiana, która zanikło absolutnie stres, czasem lęk się pojawia, ale stres absolutnie zanikł.
Mhm.
Przez ten okres czasu mam cichą nadzieję, że to więcej się nie będzie pojawiać. I jeżeli...
Zależy od ciebie.
Tak,
Jeśli to, co wytworzysz i to, w co uwierzysz, tak będzie. Wracamy do tego, co mówiliśmy wcześniej.
tak, tak, to prawda, to prawda. Więc to nie jest tak, że na przykład ja owszem wierzę w to, ale gdzieś tam jeszcze w zakamarkach duszy pozostawiam wątpliwość.
Mhm.
Nie. Muszę ci powiedzieć, że jest to ewidentna zmiana polega właśnie poprzez świadomość. Poszerzenie świadomości to nie jest już wiara, co pewność.
Mhm.
Doświadczam i wtedy się potwierdza. Jest to pewność. I to jest fantastyczna rzecz. To jest coś, co jest warte wszystkiego na świecie. I stąd też uważam, że No jestem pełen podziwu dla was, dla waszej pracy, dla tego, co robicie. To narzędzie, które macie i stosujecie, jest to tak fantastyczne. Tam tych komentarzy jest mnóstwo podobnych do tego, co ja mówię, ale ja tego doświadczam teraz, więc dlatego <laughs> to ma inny wymiar, inne znaczenie, prawda?
Mhm. Dokładnie.
Następna sprawa to tak, trudno mi na przykład nie osądzać. Kiedyś postawiłem sobie taką sprawę wobec mojego kuzyna. Powiedziałem, że będę cię kochał bezwarunkowo.
Mhm.
No i wtedy jeszcze przed sesją, niestety to była totalna porażka, bo nie dałem rady bez osądów. To było bardzo trudno. Teraz jest trochę łatwiej, ale nie mówię, że jest pełny sukces.
Mhm.
Na razie <laughs> pracuję nad tym, żeby nauczyć się lub wprowadzić program nieosądzania. Nie osądzania nikogo, nie osądzania siebie.
Mhm.
I no, mam cichą nadzieję, jest prawie zbliżony do pewności, że to mi się uda. <laughs>
I tak będzie. To tak, może tutaj taką dygresję zrobię na marginesie, tak jak mówiłeś, że twoje ciało krzyczało, więc dawało ci znać na przykład tą dolegliwością, że coś jest nie tak.
Tak, tak.
Tak właśnie takie osądzanie, czy to siebie, czy to kogoś innego, też może być dla nas sygnałem, że w nas jest coś, co na przykład tamta druga osoba odbija. Więc kiedy w sobie to jeszcze przepracujemy, pojawia się neutralność wobec tego, co ktoś robi, więc znika ten osąd, znika to osądzanie.
Dokładnie. Dokładnie tak. I wiem dobrze o tym, że wszystkich ludzi, których spotykam na swojej drodze, są rodzajem luster, które mi pokazują, co jest we mnie nie tak. Nie w nich, tylko we mnie jest coś nie tak. I między innymi praca Kate, tych czterech pytań odwrócenia, weryfikuje swoje osądy, weryfikuje moją narrację, bo przez tyle lat używałem ciągle tylko osądów, szukałem przyczyn czy błędów w środowisku, w innych, a nigdy nie weryfikowałem odnośnie, że to jest to po prostu tylko moja myśl, którą się uczepiam i później to boli i cierpię z tego.
Mhm.
<laughs>
Tak.
Tak, to na ten dzień dzisiejszy tak dużo się dzieje, że nie wiem, nie wszystko, dużo rzeczy się dzieje takich, których nie bardzo rozumiem, ale wiem, że to jest potrzebne, że to tak ma być. I uważam, że sama sesja pomogła mi w niewyobrażalny sposób i że po metabolizacji będzie jeszcze bardziej przyspieszony <laughs> poszerzenie świadomości. Jest tylko jedna rzecz, jedno pytanie do ciebie.
Mhm.
W momencie, kiedy spotykam się, znaczy wraz z poszerzeniem świadomości, zaczynam widzieć na przykład sytuacje, problemy wśród moich bliskich, znajomych i tak dalej. Z jednej strony była taka z dawnego programu, że chciałbym temu komuś pomóc, kiedy widzę coś, co wiem, że gdyby mógł, mógłby sobie pomóc zrobić, nie?
Mhm. Mhm.
I tutaj jest ciągle takie, jestem, no, można powiedzieć, na rozdrożu. Wiem, że nie wolno pomagać, jeżeli ten ktoś nie zwróci do mnie, jeżeli ktoś o to nie poprosi, bo nie mam prawa nikogo zmieniać. To jest fakt. Niemniej, nie wiem, jest to dla mnie taka nowa sytuacja, której nie wiem, jak mam się zachowywać. A czasami myślę, że lepiej się byłoby wycofać, bardziej przyjąć postawę właśnie wycofania. Nie wiem, czy dobrze teraz to myślę, jak uważasz?
Mhm. Znaczy przede wszystkim z pomaganiem jest tak, że jeśli ktoś tej pomocy nie chce albo nie jest na nią gotowy, to to nie zadziała, bo to nie jest ten czas dla tej osoby tak naprawdę.
Mhm.
Więc wycofanie pewnego rodzaju w pewnym sensie jest dobre, czyli skupienie się na sobie i poprzez zmiany w sobie, poprzez to, czym zaczynasz wibrować, bo każda zmiana wprowadza zmiany w twoich wibracjach, w twoich częstotliwościach, więc to też wpływa na otoczenie, bo mamy ze sobą kontakt jeden z drugim, więc odczuwając zmiany w tobie, To też może wpłynąć na te drugie osoby.
Mhm. Mhm. Tak. Tak.
Ewentualnie z pomocą może to wyglądać tak, że możesz coś sugerować bardzo subtelnie, bardzo delikatnie. Zasiewać ziarenko na przykład, żeby taka osoba subtelnie być może się zatrzymała, być może zastanowiła nad tym, co się w niej dzieje, co się z nią dzieje i jeśli będzie potrzebować, no to zwróci się na przykład do ciebie z prośbą o wsparcie na przykład, albo o jakąś poradę, co tutaj może dalej robić.
Aha. Mhm. Mhm. Tak.
Więc najlepiej jest to robić w ten sposób.
Mhm.
Nic na siłę, bo na siłę to tak naprawdę wchodzimy, za przeproszeniem, z butami w przestrzeń tej drugiej osoby, czyli poniekąd to już też może być nawet ingerencja.
Tak, tak.
Zostawmy kwestię ingerencji, tak, więc zostawmy tę ingerencję, skupmy się na interakcji.
Manipulacja.
I poprzez interakcję też można wspomagać tę taką drugą osobę. Bardzo subtelnie, ale też można. Także to bym ci poradziła. Obserwuj i też słuchaj swojej intuicji, bo twoja intuicja, twoja część subtelna ci wszystko powie. Czy warto iść w tę stronę, czy warto tutaj być może coś zasugerować komuś, czy może jednak zostawić to, bo na przykład to w ogóle nie jest czas dla tej osoby na pracę, na zmianę, na zrobienie coś ze sobą.
Dokładnie tak. Dzięki. Wiem też, że tam był jeden z punktów, między innymi jak siedziałem z Ewą na skale <laughs> i ona powiedziała: żyj, bądź radosny. Zobacz, jaki piękny widok. I muszę ci powiedzieć, że mam to przed oczami i wypełnia mnie radość, wypełnia moją duszę i jestem szczęśliwy, jest mi naprawdę cudownie, nie potrzebuję nic innego, jest tak jak potrzeba, wiesz?
Właśnie to widać po tobie, taka radość i spokój przede wszystkim.
Dzięki.
Taki spokój, niezmącony spokój, to widać i czuć.
Dzięki ci. To chyba wszystko, co chciałem przekazać innym i jeszcze raz polecam. Metoda warta jest wszystkich, wszystkich. No nie tylko pieniędzy, ale wysiłku i wszystkiego jest po prostu, jesteście cudowne i dziękuję wam jeszcze raz za to.
My również bardzo, bardzo dziękujemy. No i dziękuję za to, że zgodziłeś się spotkać, opowiedzieć o tym wszystkim, bo to zawsze jest taka bardzo fajna informacja dla mnie i dla Ewy z punktu widzenia osób, które się tym zajmują, że to ma sens, co robimy, że faktycznie to przynosi zmiany, jak i też dla widzów, myślę, którzy słuchają i którzy też lubią mieć takie potwierdzenie właśnie, że to działa, to co jest pokazywane na sesjach.
Prawda? Dokładnie. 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 Warto.
Także bardzo Ci jeszcze raz dziękuję i ściskam Cię bardzo, bardzo mocno.
Dziękuję bardzo.